Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich sympatyków mojego kanału. Dzisiaj tutaj e, odkładam kolejne młódki, które tutaj sobie będą czekały. Są one po moich super <clears throat> gołąbkach rozpłodowych. Także kolejne młode tu odkładam. E, koledzy mają u mnie młode pozamawiane, więc kompletuję im tu po prostu, bo te młode na rozpłodzie nie są wszystkie w jednej te terminie. I co tu mam? Mam tu młode, w sumie wszystkie, wszystkie są z linii szaleńca, czyli z tych gołąbków, które są u mnie na prospekcie, e, bo są tu tak, dwa wnuki szaleńca, po tym gołąbku, który w kategorii F miał trzy przecinek sześćdziesiąt cztery koeficjent, także jest tu jego dwójka dzieci. Dwójka dzieci. O. Iwan Luna. Przepiękne, przepiękne wyszły. Może to będą samiczki. Tu siedem osiem. Tata, e, tata był no super, latał. E, syn córki szaleńca, e, takiej, które robiła mi maratony i pięćsety, i to w czołówce, w piątce, w trójce na oddział. I ze sztoli jest matka. E, ojciec. Ojciec jest szaleniec razy sztol. A matka to jest bezpośrednio córka Van Luna. Córka Van Luna e, i no to też jest e, Van Loon razy sztol. Czyli można powiedzieć, że to są na pokrewieństwo sztoli. O. Taki sobie młodziaczek jeden. O, ładny młody. Tu jest drugi. Tu jest drugi. Ja je już tu odkładam. Mają takie piski koło oka, to się e, takie piski się u, u, u Van Loonów i u sztoli pojawiają. O, drugi. Nie wiem, czy to będą dwie samiczki. siedem siedem numerek. Szczęśliwy. O.
Z Van Luna super mi latają maratony te gołębie. Dzieci Van Luna zdobyło no wiele, wiele czołowych konkursów. I w lotach gołębi młodych lecą, i w lotach gołębi dorosłych. Także naprawdę jestem super zadowolony z tego starego samca rozpłodowego. A to są jego wnuki po samiczce, która <clears throat> jest nadzieją mojego rozpłodu. Także tu jest drugi. Niech se tu biegnie. O i teraz tutaj wnuki szaleńca, a i wnuki dziewięćset jeden. Tu jest, jak je trzymałem osobno, samczyk chyba, ale jest po prostu kapitalnej budowy. Tak na jednej ręce mi się tego nie da pokazać. Jest to wnuk dziewięćset jeden i wnuk szaleńca. Kolega sobie ma odebrać. Ma zamówione, dwa młode z tego tu są zamówione. Ogólnie wszystkie tutaj są pozamawiane, tylko po prostu kompletuję kolegom, koledzy tam mają dzwonić i kompletuję kolegom, e, że tak powiem, e, pary. Także tam jeden kolega chciał trzy parki, to też tu mam już do niego e, samczyki. Tu właśnie będzie samiczka z szaleńców do tego. No, także na spokojnie tutaj kolegom kompletuję zaraz, ale ten jest fantastyczny po prostu, fantastyczny gołąbek. Przepiękny wyszedł. Krzyżówka, bo później zabrałem matkę i sparowałem na imbreda. Tam są imbredziki. E, też już na razie zamówione. Ewentualnie jak wychowa, to jeszcze dopiero jajka musi znieść i, i coś później będzie dostępne, bo wszystkie imbredy, które tam mam naparowane, to te młode są e, pozamawiane. Zresztą dzwonić można zawsze, czy jest coś dostępne, bo jakby ktoś nie odebrał, to że ktoś zadzwonił i zamówił, nie znaczy, że te gołębie będą odebrane. Ale generalnie wszystkie te młódki są już e, pozamawiane. O, jest fantastyczny. Jego matka, e, super wyniki. E, dużo, dużo czołowych konkursów. Także świetna, świetna samica. To są konkursy spisane z listy. Także troszkę było trzeba siadać, żeby, żeby to wylatać. E, tu jest drugi.
A, tu jest drugi. A to jest ten samczyk. To tamto może być jeszcze chyba albo dwa samczyki, albo parka. To ten jest potężniejszy. Jak się trzyma jednego i drugiego w ręce, chyba dwa samczyki będą. To jest pewny samiec. To jest jeszcze potężniejsze. O. Ajajaj. Nie uciekaj. O. Jak leży na rączce. Ciężko pokazać. Wnuk szaleńca i wnuk dziewięćset jeden. O. Patrzcie. Piękny samczyk. I tu do, do parki samiczka. Akurat jedna wyszła. Też wnuczka szaleńca. I wnuczka Kubusia. Czy w sumie to jest siostra Kubusia po ojcu Kubusia. Bo Kubuś to był ten, co był lotowany i był na wystawie ogólnopolskiej. A to jest po jego ojcu <clears throat> z dziesiątego roku. <clears throat> To jest samiczka. Taka wyszła. No. Także tutaj e, odłożyłem dla kolegi e, młódki. Dwa z tych trzech wnuków szaleńca sobie kolega ma, ma odebrać. <clears throat> Tutaj albo miał przyjechać, albo ma dzwonić do mnie, no to, to się dogadamy. Także tak tu wyglądają. A tu pozostałe młódki poodkładane. Tu jest z Van Luna dzieci bezpośrednio. Jeden i drugi też zostaną wysłane. Tu szpaczka. Szpaki też są zamówione. Tylko kolega musi do mnie zadzwonić, potwierdzić, kiedy mam mu je wysłać. Ale o, ta samiczka jest fantastyczna. A z nią tutaj, zobaczcie, jaka samiczka. Ona ma fantastyczną budowę, przepięknie mi się podoba. Także oba szpaki. Ej, ej, nie uciekaj. O. One sobie już same jedzą. Tutaj się. Także pie-, przepiękna samiczka. Tutaj jest y, szpaczek. Tu mam rudę, rudego i sztola przygotowany. O, tu z rudych jest. E, z szalonej.
Z rudych z szalonej samczyk. Do niego miałbym tą jedną samiczkę. Tutaj kolega chciał parki, także też już tu mu kompletuję. To są takie, one są starsze, bo ono ma już trzy czy cztery zrzucone. Tam jest, tam jest drugi. Dla jednego z kolegów, co dzwonił tam do mnie za parkami. Także tu rudzielca mam przygotowanego. E, tu jest, jesteś ty? Tak, tu jest fantastyczny samiec. To tam przez Messengera kolega do mnie pisał. I... O, ej, ej, ej. O, jaka piękna budowa. Piękne oko, nie widać oka. Ale super oko tu będzie. One tu niech sobie trochę jeszcze nauczą jeść. I do niego jest samiczka tutaj. O, tam na górze. Tutaj samiczka ze sztoli. Będzie miał całą parkę. Taka typowa. No i tak to tu wygląda. No tu szymelek drugi. Drugi dla kolegi. Co szymle ma zamówione. Tak to tu wszystko wygląda. Także powoli tutaj odkładam kolegom młódki. No i czekam na wiadomość od tych kolegów, którzy tam mają pozamawiane. Stopniowo tutaj kompletuję, bo tam, no jak jedni sobie zamawiają pary, to po prostu chcą, żeby im je razem zestawić. Wszystkie te młode nie są w jednym terminie, więc trzeba po prostu odczekać. Tu jest kontakt do mnie pięćset trzynaście osiemset dwanaście osiemset pięćdziesiąt cztery. Jakby ktoś jeszcze był inny zainteresowany gołąbkami, można dzwonić, ale to wcześniej trzeba zadzwonić, więc telefonicznie tam wyjaśnię, co ewentualnie jest dostępne, umówimy się. No i, i potem będzie się trzeba przypomnieć. Także kto tam obserwuje filmiki, to widzi, na jakim etapie tam są pary, tam są poobrączkowane młode. No jak urosną, to dopiero będziemy mogli o nich mówić. Na razie tutaj te są dostępne, które tutaj są, którzy koledzy sobie wcześniej zaklepali. A ta szymelka jest piękna. Nie wiem, patrzę na nią, po prostu fantastyczna jest ta szymelka.
I się niesamowicie podoba. O, jest prześliczna. A tu karma leży, to nie efekt, że są chore, tylko efekt mojej córki. A tak wygląda sobie Szymelka. Także pozdrawiam. Dobrylot i do usłyszenia.